Jest dzisiaj ze mną Piotr. Piotr jest studentem, też pracuje, ale w takiej ciekawej formie. Myślę, że powie tutaj ze dwa zdania. Cześć, Piotr.
Cześć.
I teraz tak, chcę zadać Piotrowi kilka pytań, bo jest Piotr jakby młodą osobą, jest no, studentem, tak jak wspomniałem, czy można powiedzieć, no tutaj no, bardzo młody wiek, ale pełno ambicji, pełno chęci do zrobienia czegoś ciekawego. Też można powiedzieć, że mamy pewne koneksje i pewne doświadczenia w życiu nas połączyły i to już dawien dawna. No ale Piotrze, generalnie jakby pytanie do ciebie, co dzisiaj robisz, gdzie mieszkasz, albo co robisz, na jakich studiach jesteś i tak dalej. No i jak to w ogóle się stało, że jakby, nie wiem, zacząłeś robić coś ekstra? Dlaczego jakby wybrałeś ten temat, dlaczego dołączyłeś, jakby coś się wydarzyło w twoim życiu, że stwierdziłeś, że no to jest okazja, żeby coś zmienić?
Dobra, cześć, jestem Piotr. No, jak już Aaron powiedział, jestem całkiem młody na ten temat, 18 lat mam i ja zacząłem ze krypto już odkąd jestem 16. Aktualnie co ja robię, jestem dualnym studentem w Niemczech. Dualny student to oznacza po prostu, że ja pracę i studia łączę w jedno i zarabiam pieniądze koło studii, nawet nie słabe i dlatego tak, chciałem tak jakby w ogóle takie coś wybrać, no bo już mnie krypto zawsze interesowało, no zacząłem wtedy już od 16 coś szukać, gdzie mi może pieniądze jakieś dać i no wtedy wpadłem właśnie, krypto był jeden temat z nich, próbowałem wcześniej nawet taki Shopify wcześniej otworzyć sam shop, oczywiście to się nie udało, więc dlatego próbowałem, próbowałem, akcje też raczej nie dla mnie, akcje to raczej były dla mnie za nudne, za małe ruchy i Forex to około to samo było, za mało ruchów się działo. Ja chciałem gdzieś, gdzie jest potencjał, gdzie jest ryzyko, no bo zawsze, no ja byłem już zawsze ryzykowny, nie chciałem coś pewnego i dlatego wybrałem krypto. Wcześniej, ale krypto nie znałem od Arona, wcześniej znałem krypto ogólnie z YouTube'a, gdzieś tam słyszałem, kolega powiedział Bitcoin 60 tysięcy, tam był gruby hype 2021, gruby lockdown i ja tam jeszcze niestety grałem, nie zacząłem. Ja tam nic nie miałem z tym wspólnego, grałem w gry, byłem wkurzony oczywiście na siebie, potem kiedy dowiedziałem się, że taka hossa była i ja tam nie byłem, a więc no wtedy wreszcie zrobiłem mój pierwszy ruch i tam no zacząłem właśnie w roku chyba 2021 lub nie, 2022, zacząłem tam i na początku spytałem się mojego taty, tak no, czy może on to coś tam zna, słyszał już raz o tym, jest to dobrze, czy nie. I on tam powiedział, faktycznie ma tam parę grup, dołączył tam, poznał właśnie jakiegoś grubego kolesia z Polski, ma bardzo duże kontakty, bardzo dużo też no, opowiada dobrych rzeczy, podał już monety, które dały zarobić i no wtedy wchodzę w to, on mi powiedział najpierw kup sobie Bitcoina i Ethereum, a taki no Tak się właśnie złożyło, że ja akurat kupiłem Bitcoin i Ethereum na dołku 2022, dokładnie chyba na dołku 15 tysięcy lub 16 tysięcy to było za sztukę. Kupiłem właśnie grube sumy właśnie od Bitcoina i Ethereum. Grube sumy oczywiście dla mnie, no. Dla Arona na pewno to jest nic lub dla was to nie wiem, czy to coś będzie, ale no ogólnie ja kupiłem tam, dla mnie grubo było, kiedy już kupiłem 800 dolarów Bitcoina, tak? Ja miałem tam 16 lat, grubo 800 dolarów, Ethereum tam chyba 400 dolarów i to było dla mnie grubo, no bo ja tam wrzuciłem moje wszystkie kieszonkowe w to, więc już byłem w tym środku i nie dotykałem, w ogóle nigdy nie znowu nie dotykałem. Co dalej poszło jest, że ja wtedy miałem maturę kiedyś tam w 2023, no byłem jeszcze w gimnazjum tam i się uczyłem oczywiście cały czas w tym czasie, patrzyłem tam czasami jeszcze na mojego Ledgera, czy tam na coś jest, MetaMaska nie znałem, tam jakieś giełdy to tym bardziej, nie? No bo jak mam tam się zarejestrować z KYC? I tak, na Ledgerze trzymałem, nie ruszałem ani trochę, czekałem po prostu, aż będę milionerem, powiedzmy. Ale to jest całkiem nierealistyczne, kiedy mam tyle no, kasy, więc coś oczywiście musiałem zmienić. Więc przez ten cały czas do matury kupiłem sobie kurs Arona właśnie, nie pamiętam, jak to było nazywane, ale to była z analizami technicznymi, ogólne sprawy od krypto, CoinGecko, jak to wszystko działa i ogólne sprawy też psychiczne, jak tam trzymać, przygotowania do hossy, jak to tam będzie. Słyszałem, że następna hossa jest właśnie w 2024, 2025 gdzieś, no bo cały czas ten cykl się powtarza oczywiście i wtedy weszłem w ten temat. Patrzyłem jego wideo, miałem tam chyba wolne właśnie, no bo uczyłem się na maturę, miałem się uczyć właściwie na maturę, ale czasami też patrzyłem oczywiście jedno wideo dziennie lub dwa wideo dziennie, powiedziałem sobie, patrzę, zajmie mi tak około godziny lub pół godziny. Okej, mogę zainwestować, to ja się sam szkolę oczywiście i patrzyłem tam, tak właściwie zacząłem właściwie z krypto, nauczyłem się, jak to działa, no bo ja miałem bardzo mało wiedzy, no bo z YouTube'a, no co, każdy ci coś sprzeda w YouTubie, co nawet może być nieprawdą oczywiście, a takie kursy zawsze mówią coś, że mają wartość, no musisz przecież coś sprzedawać, co daje wartość, więc ja weszłem w to, uczyłem się, jak ja już powiedziałem i wtedy już sobie zawsze notowałem wszystko, mam chyba 80 stron na iPhone'ie, właśnie w notycach, no wszystko w środku, całą moją wiedzę, gdybym zapomniał jakiś indykator lub coś i to mi zawsze pomogło, że ja to sobie zapisałem i to jest naprawdę taka gruba, że czasami nawet mój telefon więcej z tym nie trzyma, kiedy to raz otworzę, ale tam są też oczywiście zdjęcia, jak to się robi, bla, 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 oczywiście cały komplet mam. I wtedy od roku 2023 właśnie wpadłem na to, coś muszę około po szkole robić. Gimnazjum się skończyło, coś muszę robić, chcę jakieś pieniądze zarobić, gdzieś muszę przecież zainwestować. Ja się interesuję krypto, to jakoś chcę no, włożyć tam też kasę, no bo z 800 dolarów też się dowiedziałem, no nie za dużo się tam zrobi, razy dwa to 1600 dolarów, a kiedy mam więcej, to oczywiście więcej jest. Ja chciałem więcej, więc ja wtedy wchodzę w to.
Siemens, w tym czasie do Siemensa napisałem właśnie tam no, o to, żebym dostał pracę i tam dualne studia właśnie, no moim szczęściem wszystko poszło dobrze. I dostałem tam pracę i te studia. Na początku tam tylko pracowałem i się szkoliłem, więc dostawałem tam już co miesiąc tysiaka. To wszystko oczywiście wkładałem w krypto w tym czasie, no bo mogłem na to sobie pozwolić, no bo żyłem jeszcze no, u rodziców i wtedy wkładałem to sobie wszystko. I na początku, chyba to było właśnie po feriach w roku 2023, tam wreszcie mogłem sobie kupić grupę od CryptoArona właśnie i tam dopiero się zaczęło, tam miałem sygnały, jak to wszystko działa. Tam, no bo Bybit tam, no co, trzymałem może trochę Bitcoina na Bybit do tamtąd i to nie było takie, że kupuję, flipuję sobie, no to jeszcze mi było nieznane, no bo oczywiście za duże ryzyko, samemu to też nie powinno się oczywiście robić, kiedy jest się początkującym. I dlatego ja weszłem w grupę, nieważne tam jaka, ale no w grupę powiem, że no było dużo dla mnie, ale ja powiedziałem już tam, że się opłaca, będzie opłacało się, no bo mam wiarę w ten market, że to się powtórzy ten cały cykl. Bitcoin w tym czasie był na 20 tysięcy, 30 tysięcy maksymalnie i jeszcze nie było aż tak dużo oczywiście hype'u, no bo to się jeszcze nie rozkręciło bardzo, był jeszcze no nie słaby sentyment na markecie i wchodzimy w to właśnie. Ja tam biorę sygnały oczywiście. Mój pierwszy bardzo dobry sygnał był GameSwift w tamtym czasie. Kupiłem w październiku lub listopadzie i GameSwift tam chyba był za 10-11 centów. Tam Aaron dał call na czat. W Gemsach to było, Gemsy, duże ryzyko, ale no też duży wygrana, kiedy oczywiście wygrasz, no bo tam spot daje ci normalnie tam razy 2, może kiedy dobrze pójdzie lub razy 3, ale gem może ci tam oczywiście razy 10 dać, więc takie coś weszłem, no bo ja oczywiście lubię ryzyko, to więc to raczej tak ja gram właśnie. Wchodzę w gem i gem oczywiście no nie wiedziałem, że tyle zrobi, ale no jak wiemy, GameSwift teraz miał taką fazę, gdzie był po 60 centów, ja zero sprzedawałem, nawet przy razy 2, no bo miałem wiarę, to pójdzie do góry, będzie jeszcze czas i będzie lepiej. 60 centów, sprzedaję wszystko, grubo zarobiłem. Powiedzmy, że to zrobiło mi chyba razy 6 razem, miałem około 200 dolarów w GameSwiftie, to było dużo dla mnie tam wcześniej, ale no, zrobiło właśnie razy 6, 1200, super wygrana dla mnie. Więc to był mój pierwszy efekt taki, gdzie miałem, no kurde, to działa, to działa, faktycznie działa i wtedy poszłem, no później dowiedziałem się przez to, że właśnie GameSwift kupiłem, zainteresowałem się tym projektem na Discordzie, wtedy tam poznałem parę ludzi, adminów, co mi teraz właśnie też pomaga, wszystko zadziałało bardzo super przez to, że ja się tym zainteresowałem i przez to, że ja to się zainteresowałem, wpadłem właśnie na airdropy, które później Aro też podał do swojej grupy, właśnie airdropy channel był, zainteresowałem się tym, co oni mają i tak akurat się wszystko udało, że wtedy Star Heroes wyszło, to była następna gra GameSwifta, gruba kasa, grube współprace, Microsoft, to już się, no normalnie słyszało się już pieniądze z tego, że Microsoft, GameSwift, wszystko razem i gra.
I ta gra, właśnie wypróbowałem, to był mój pierwszy taki gamingowy airdrop, czy to działa, czy nie. Zagrałem sobie, zrobiłem wszystkie zadania na maksa i myślałem, okej, dostanę 100 dolarów, fajnie było. No, myślę, że dawaj, nawet kiedy 100 dolarów, to było dużo dla mnie. No, 200 dolarów, może 800 maksymalnie, kiedy zobaczymy cenę. Ale wtedy, no, dla mojego pocieszenia, wtedy raz jakiegoś dnia, to było chyba jakiś wtorek, ja to miałem pracę, to patrzę, Star będzie dzisiaj udostępniony. W tym czasie też już Star rozdał mi wyniki, około dostałem 7000 czy 8000 tych monet, ale nie wiedziałem, jaka będzie wartość oczywiście, może też być 10 centów i wtedy dostałem właśnie moje 700 do 800 dolarów, które myślałem. Ale w tym czasie był peak Star i dostał przy 2 dolarach. I to już widziałem, kiedy to zobaczyłem, to a normalnie aż podskoczyłem ze szczęścia, no bo wiem, ile miałem coinów, wiem, że ja je zaraz mogę sprzedać i wiem, ile zarobiłem przez tym. I wtedy już prosiłem, zostań na 1 dolarze, chociaż to będzie tak grubo dla mnie, 1 dolar. I wtedy tam już to sprzedałem około 50% chyba, no bo to jest gruby profit dla mnie.
Czyli jakieś, czekaj, jak 7 tysięcy dla tych tokenów, to przy 2 to było 14, a sprzedałeś połowę po jakiej cenie?
I to był tak
Mniej więcej?
około 1,2, gdzieś tak.
A, no to czyli 5 tysięcy, 6 tysięcy dolarów, coś takiego.
Dokładnie. A w tym czasie miałem 3000 dolarów na koncie, to więc zrobiłem jakby razy dwa konta przez jakąś tam gierkę.
Udało, no to...
No, nie wiedziałem, że takie coś jest w ogóle możliwe. Ja jestem graczem Web 2 i ja nie wiedziałem, że za to mogę pieniądze dostać. To jest też taka rzecz. To było dla mnie wow, zarobiłem tyle, więcej razy, ile ja dostaję miesięcznie, tylko z jakiejś gry. No i tam właśnie wtedy dostałem to i wtedy widziałem.
O. Pamiętam faktycznie, że jakby ta gra bardzo mocno wspierała ludzi, którzy grali, którzy spędzali tam czas.
Dokładnie.
Za granie.
Dokładnie.
Pamiętam, że największe nagrody były za granie właśnie wtedy.
Właśnie. I tam była gruba nagroda, właśnie to była współpraca z Microsoft, sponsorował ich, to mieli kasę do rozdania do maksymalne. Pamiętam też jeszcze stakerzy też coś dostali, też grubą część, ale to też jest inna sprawa. I wtedy co potem było? Wtedy widziałem, że airdropy mają potencjał. Ja zawsze grałem gry bez kasy. Ja to zrobiłem za darmo. A teraz no, dostałem tak dużo kasy za to, to wtedy się zainteresowałem oczywiście na maksa. Patrzyłem Gamesów, jakiś nowy projekt, tam, tam. Patrzyłem też jakieś inne kampanie, no może jakieś testnety tam już się dowiedziałem. Też wszystko, co mi tak jakby daje kasę za parę robienie rzeczy, to już kompletnie tam zainteresowało. W tym czasie też kupowałem oczywiście więcej gemów. Pamiętam też, że Data Lake kupowałem raz w lato 2023 kupiłem Data Lake. Za grubą kasę Ethereum tam mnie oczywiście już wkurzało, no bo duże gazy, ale myślałem, warto jest zainwestować. I wtedy zobaczyłem, zrobił Data Lake chyba mi i tacie tam zrobiło około razy 10 nawet I to ze złej ceny. No bo my nie mieliśmy akurat taki bottom, ale widziałem, że Aaron właśnie podał na grupie nawet 0.001, a Data Lake tam chyba był na 0.04 lub nawet, nie pamiętam bardzo dokładnie, ale około tak gdzieś było i tam mogłeś nawet 40 x-ów wykręcić. I tam zobaczyłem, że takie gemy właśnie i ogólnie takie calle, no bo wcześniej nie byłem, no nie znałem się na tym, dają coś zarobić, faktycznie. I no ja mogę to powiedzieć jako, że ja naprawdę coś zarobiłem z tego i tym bardziej chciałem tam zostać, kupiłem grupę, wydłużyłem sobie na parę miesięcy, nawet chyba rok nawet, no bo widziałem, działa. Oczywiście, no trzeba powiedzieć, w marcu zrobiłem konto razy 4 lub razy 5 w tym czasie. Tam były chyba 5 liczb 100% i wtedy, no jak wiemy, tam spadł market, ale to jest normalne. Ja tam, no przez to, że właśnie Aaron robił zoomy, moja psychika też się pomogła, ja tam nie panikowałem ani trochę, no wiedziałem, na końcu roku zobaczymy rezultaty, tam gdzie będzie właśnie najlepszy czas rynku. No to jeszcze było oczywiście wszystko przed nami, to był marzec, no i ma być dopiero w październiku i grudniu dopiero ma się zaczynać i kiedy tam już mam 5 liczb, a Aaron mówi, że razy 10 zrobimy, no to co będę tam widział? To oczywiście trzymam, psychika, bardzo super, przez właśnie te regularne zoomy, tak jakby pomogłeś nam oczywiście wszystkim z tym i myślę, że to też dużo miało wpływ na ludzi, no bo też widziałem właśnie w czacie, było dużo ludzi, co panikują, ale to na pewno już też bardzo dużą część uspokoiło właśnie, że zobaczymy, jak będzie na końcu roku, że tam no, też zmieni się kompletny sentyment, oczywiście teraz to jest inny czas, no i myślę, że będzie dobrze.
No dokładnie, no bo widzisz, jakby ty jesteś ten, już wcześniej akurat tutaj fajna historia twoja jest, bo ty nie jesteś od kilku miesięcy i tak dalej, tylko właśnie już wiesz, kupowałeś na dołku, kupowałeś tam 2022 listopad i faktycznie to był dołek, bo pamiętam, że mi się udało na 15 800 zrobić pierwszy order właśnie w grupie, a Ethereum na 911, bardzo dokładnie pamiętam, bo ja samochodowy jestem, no 911 to każdy wie, co to jest za liczba, nie?
No.
Więc 911 podebrało Ethereum, a one chyba spadło do 880, to był chyba taki finalny dołek dołków. No a teraz mamy po 3,5 tysiąca, liczmy tak, 3300, 3500, tak? A było po 911. Więc można policzyć, ile to x-ów, a to jednak są duże market capy. No i widzisz, ty jesteś już tego świadomy, że ten cykl jest, że jest dołek, że jest górka. No i no my teraz nagrywamy to dzisiaj, to jest lipiec 2024, no a powiedzmy te przewidywania na najbliższe miesiące, może nie wiem, 6, 8, 10 miesięcy są bardzo fajne, nie? Więc tutaj widzisz, też fajnie, że no, da się do tego przygotować. Można być młodym, tak, i jakby by to rozumieć, nie? Jak to dzisiaj właśnie wygląda u ciebie z tej strony?
No, aktualnie no, rozumiem bardzo wszystko dobrze, robię dalej to, co robiłem wcześniej, chyba jeszcze więcej airdropów niż już zawsze robiłem. Też dużo oczywiście zarobiłem przez te airdropy głównie. Ja myślę, że nawet przez to, że ja airdropy robię, to nawet nie poczułem ten spadek aż tak mocno, no bo to tak jakby wpływają mi pieniądze tak po prostu za to, nawet kiedy tak jakby moje wszystkie kryptowaluty, które ja kupiłem, są właśnie w tej bessie lokalnej trochę na dołku, ale no, przez to, że właśnie wpływają kasę nie z mojego portfela lub też nie z tego, co ja zarabiam, to widzę taki pasywny profit, który też no, tak jakby no, pomaga też w tym, że jest okej, nie jest słabo, nawet kiedy to odrobię, nie jest taki problem, uda mi się. I to jest właśnie taki no, mój backup plan. Gdyby, ale ja już mam już wiarę, to będzie coś. Będzie jeszcze oczywiście.
Super, super. A powiedz mi, bo ciekawi mnie w sumie jedna rzecz, bo jakby patrząc na twoją historię, ty dzisiaj pracujesz, studiujesz, bo to właśnie jest ten dual, no ale robisz sobie dodatkowo krypto, nie? No bo tak jak mówisz, zawsze byłeś otwarty na ryzyko, na jakieś nowe rzeczy, zawsze chciałeś coś zmienić i tak dalej, zawsze szukasz okazji po prostu w życiu, a nie, że o, coś przyszło, no to już szukamy jakby przeszkód, żeby czegoś nie zrobić, tak? Więc ty jesteś taki, widzę, otwarty, bardzo żywy, ja dlatego też tak się uśmiecham, bo po prostu imponuje mi ta historia, którą powiedziałeś, na zasadzie, że po prostu szybko mówisz, dużo, fajnie i dużo jest też takich pozytywnych treści, które zawarłeś, ale przede wszystkim twoja energia. No i teraz zastanawiam się, no bo jesteś młodym człowiekiem, być może ktoś młody też będzie oglądał, no ale w sumie tutaj wiek nie ma znaczenia, ale studiujesz, trochę pracujesz, jakby masz z tego jakieś pieniądze, no ale tutaj na samej gierce zrobiłeś parę koła dolarów, jeszcze te GameSwifty i te Star Heroesy na pewno w jakiejś porcji trzymasz, więc no ile tego finalnie będzie, ja się domyślam tylko, że to będzie dużo więcej, tak?
Tak.
No bo to jakby ten model na gaming jeszcze zawita prawdopodobnie na rynek. No i teraz jakby jak na przykład dzisiaj wygląda twoje życie, nie? Bo dołączyłeś do rynku krypto, pierwsze efekty miałeś bardzo szybko, no bo w sumie w pierwszym miesiącu, bo kupiłeś Bitcoina i Ethereum, kiedy on już zaczął rosnąć tak naprawdę od pierwszego dnia, jak tylko to kupiłeś.
Tak.
Jak dzisiaj wygląda twoje życie, nie? No bo jesteś trochę starszy, jakby jest te krypto dookoła ciebie, ale co się zmieniło? No na pewno jakieś finanse i tak dalej, jakby co możesz powiedzieć, na przykład, czy w ogóle warto wchodzić w krypto, czy to jest jakieś bardzo trudne, jakby jak dzisiaj wygląda twoje życie, nie? To takie pytanie, jakby ciekaw jestem właśnie, jak to dzisiaj wygląda. No bo ja wiem ze swojej strony, jak jestem w rynku od 9 lat, ale jak to wygląda z twojej strony?
No, kiedy tak porównam siebie no, 2 lata temu i dzisiaj, to ja widzę, no, że jestem o wiele spokojniejszy. Mam taki mindset, wkładam pieniądze i zapominam, tak jakby aktualnie o nich, tak jest, no, w ogóle się nie stresuję i myślę, no, że warto chociaż spróbować zacząć z krypto.
No?
Może kiedy to nie jest dla ciebie, to ja bym powiedział, akcje są bardziej raczej dla ciebie, ale no, kiedy bardziej lubisz ryzyko, chcesz bardziej, no i szybciej oczywiście zostać jakimś potencjalnym milionerem, myślę nawet, że to jest dobry, dobry wybór wejść w krypto właśnie i chociaż wypróbować coś z jakimś mentorem. Oby to był Aaron lub ktoś inny, ale ja myślę oczywiście Aaron ma najlepszym, no bo Jestem tutaj, włożyłem dużo kasy w grupy, więc oczywiście mam grubą wiarę w to, że to zadziała i no myślę, że to jest to, no, faktycznie no, najlepsze w Polsce, co możesz tutaj dostać. No masz aż
A właśnie jak trafiłeś jakby na nas, w sensie na mnie jakby jak to było? Powiedział ci znajomy, tak? To było chyba tata przekazał, coś wspominałeś.
Tak, tata mi przekazał, tak się dowiedziałem tej grupy i patrzyłem tam, sprawdzałem i dla mnie się właśnie powiodło i jestem przekonany.
Super, super, super. Fajnie, no właśnie widzisz, to też jakby to bardzo takie jakby takie naturalne z mojej strony jest to, co teraz powiem, bo jakby ja sobie zdaję z tego, jak rynek może wyglądać, nie? A można powiedzieć tak trochę, że twój moment dołączenia listopad 2022 to jest trochę takie dzisiaj, nie? Że okej, jest to inny moment cyklu i tak dalej, no ale jesteśmy też właśnie po tej korekcie od marca do lipca, tak naprawdę cały czas byliśmy w korekcie, od 2 tygodni odbijamy, czyli już zaczynamy rosnąć, a ta faza euforii, która jest przed nami, jest jeszcze większa niż to, co nas spotkało wcześniej, więc można powiedzieć, że też taki moment jest super.
Hmm.
No i ja się cieszę, domyślam się, że ty się cieszysz, no bo to po prostu fajny moment nas czeka, nie?
No dokładnie, ja myślę nawet, że to jest po prostu listopad do marca, tylko na sterydach teraz. O wiele bardziej będzie.
No tak. No tak wygląda ta ostatnia faza cyklu. No ci, co są na rynku trochę dłużej, inwestorzy, osoby, które rozumieją tę cykliczność, no bo ta cykliczność jest tutaj wbudowana w ten rynek, tak? Nie bez powodu jest halving mniej więcej to 4 lata, czyli jakby po prostu nagroda w bloku zmniejsza się o połowę, no bo to ktoś tą sieć musi wspierać, za to dostajemy nagrodę w postaci części bitcoina. No i są wiadomo inne projekty i dalej. No i teraz biorąc to pod uwagę, wielu ludzi tak czeka, nie? Że co 4 lata, właśnie ten moment, że mieliśmy halving w kwietniu, kilka miesięcy po halvingu odreagowanie, no i teraz ten moment, gdzie no zazwyczaj kilka miesięcy po halvingu zaczynamy te 6, 8, 10 miesięczne, bądź nawet więcej, właśnie ten moment euforii na rynku, gdzie często ludzie słyszeli o Bitcoinie, właśnie Bitcoin był taki drogi kiedyś i tak dalej, no to właśnie zawsze w tych okresach, nie, euforycznych, choć ludzie się dowiadują, więc bardzo się cieszę, że jesteś na tyle wyedukowany i na tyle świadomy właśnie w tym momencie, chociaż no wiemy, że da się przygotować w moment, bo jakby zrozumieć tylko spota i kupić fajne kilka projektów, no to wiadomo, że to nie jest nic trudnego. Fajnie, że się nauczyłeś hodlu, czyli przytrzymywania, wiesz, że trzeba wyczekać cierpliwie na zyski, no i życzę ci tych zysków, nie? Żeby fajnie nam życzę tych zysków.
No i ja też mogę coś dołączyć, to u mnie zawsze pięknie nie było. Ja pamiętam, głupio było ode mnie, ale no ja tam, ja się już śmiałem, no bo rzecz jest, chyba to było właśnie w marcu lub w kwietniu, zrobiłem głupi ruch, powiedzmy.
A? No.
Ja tam trochę za bardzo weszło w lewara właśnie i tam właśnie straciłem bardzo grubo.
No.
Ja tam no właśnie przy Bitcoinie myślałem, że to właśnie już pójdzie do góry, ale to cały czas na dół, na dół, na dół. Chciałem właśnie wyjść na tę kurkę na dół. I tam no fakt jest, że ja tam się naprawdę wylikwidowałem. Fakt jest to.
No.
A teraz jestem wyżej, niż ja byłem. Tak się nawet mi udało, że ja startowałem jeszcze z zera po tej hossie i nadal mi się udało coś odrobić. Nawet kiedy takie coś się dzieje. To jest strasznie normalne czasami dostać właśnie takie upadki. No zdarza się powiedzmy, ale no fakt jest i co jest ważne, że się uda wyjść właśnie z tego. No bo zostać w spadku to oczywiście no nie za bardzo fajnie. I w ogóle no uczucie też nie miałem za bardzo fajne. Tam byłem już też tak właściwie na końcu, ale nie poddawałem się. I właśnie te niepoddawanie pomogło mi później.
Super, super, super. Fajnie, fajnie. Piotrze, ja Ci bardzo dziękuję, że jakby poświęciłeś czas, żeby powiedzieć swoją historię. Ja też jestem no, podekscytowany tym, no bo wiesz, jakby umówiliśmy się, że się pogadamy, ale nie znaliśmy się kompletnie wcześniej. Oczywiście znamy się z internetu, z grupy, no bo jesteś u mnie już wiele miesięcy, ale mieliśmy okazję poznać się na żywo i w ogóle, wiesz, jakby bardzo, no bardzo ciekawa historia.
Hmm.
W ogóle fajnie, że tak dużo szczegółów pamiętasz, nie? Że co było, jakie to były fazy i tak dalej, więc widać, że tobie to zostało, że się zakodowało, ty będziesz mógł później to fajnie przełożyć na kolejny cykl, nie?
Hmm.
Że właśnie mniej więcej kiedy to było, jak ten rynek się zmieniał i tak dalej, więc super. No i co, ja ci dziękuję ze swojej strony za to, że mogliśmy pogadać. Miło ci było poznać raz jeszcze i co? No i życzę profitowych następnych miesięcy mi i tobie w takim razie.
Dziękuję bardzo.
No, dziękuję bardzo.